No dobra. Wbijamy?
No, wchodzimy.
No dawaj.
Dobra, kurwa, zgubiłem się.
No, wbijamy, wbijamy.
A już jest.
Dobra. Zobaczymy, co to będzie. O kurwa, ale tu grobu.
Coś to już bije.
Kto mnie będzie lał, kurwa?
Dobra, łaźnia. Łaźniak już widzę, łaźniaka.
Elo, haja, aka, zabijaka. Chodźcie
Ale
Hajaka.
O kapciu.
sobie w czwórkę tutaj, tak staniemy na górze.
No dawajcie tu do mnie. <laughs>
no, ostatnio też taka taktyka była.
Dawajcie wszyscy staniemy na sobie.
No dawaj tu.
<laughs>
Ty, a ja może tego kapcia wezmę.
Bij go.
To lej jak chcesz.
To czekajcie, sobie pompkę zmienię. Aha.
Litnea.
Nie
On mnie chyba
Weźcie.
zmienisz.
będzie bił.
No mnie będzie też lał, bo ja pal, kurwa.
Ja już go mam.
Wziąć tego?
Ta, bije się z nim.
Bijesz Litneę, Shino?
A cukier kogo bije?
No, mogę wziąć, jak chcecie.
To weź go.
To lej, bo mnie zleje. No i dobra, leje mnie.
Kurwa. Marcin, odsuń się.
Już, już. <laughs> No i
A, Dubsko mu
Dobra.
zajebiście.
uratował.
Dobra, tylko teraz stójcie na mnie, żeby mnie nikt nie dobił, nie?
Zajebiście, nie padłem. Dobra, idę, idę.
<laughs> Spoko, no spoko.
Nie no, powinienem ugrać na niego.
<laughs> Marcin, ja nie wiem, gdzie mam przód, a gdzie mam tył, nie?
Ja ciebie dobiję. No nie? <laughs> Ej, jak Shino dobijam cię. <laughs>
<laughs> Jak bezdech, nie?
Ej, Sliku, dawaj grupę, poddawaj i dobijamy.
Ty, gość mnie z głęboką raną
<laughs>
Dawaj.
bije. No nieźle.
Nie, nie można tworzyć drużyny w tej lokacji, no to...
No wiem, wiem. Szkoda, co?
Ale nikt mnie nie dobija.
<laughs> Pomyśl sobie taka ustawka.
Nie dobija mnie nikt?
No.
Nie, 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 nie.
Nie.
Głos do mobilizacji.
Wszyscy nasi chyba.
Dobra, oszedł. No każdy nas.
Dobra, jest pandusiowy.
I co, będziesz go lał?
No już biegnę za nim.
No dobra.
Ej, kurde, mu ta GRK siadła.
To powodzenia.
Marcin, uratowałem cię, bo gość tam
Dobra,
No wiem,
GR-kę miał.
mam go, mam go.
zajebiście, kurwa.
Ja nawet nie wiedziałem, że ten...
Bo on na mnie założył.
No, ale się tak zbierał, ja sobie myślę...
O, kurwa, bije mnie z Global Elite, jeba.
Pa, Saliti, Saliti, Saliti bij, kurwa.
Jak ty padniesz na nim?
On się boi mnie, on się nie chce ze mną bić. Na tamtej łaźni tak samo.
Ale on cię ubije.
Jak ostatnio, nie? Dobił mnie.
Zobaczysz, że cię ubije.
Stanę gdzieś na rogu.
O, Litnea mi napisał,
Bo wiem gdzie, na samym dole.
Nieźle CBK-ami biło, dobrze.
że jestem żenujący. No trudno.
Ej, nikt mnie nie dobija, nie wiecie? Ktoś się walicie wszyscy?
A gdzie ty jesteś? Nie, ja tu stoję koło ciebie jak coś.
Nikt się nie dobija, nie, nikt.
Może ugram z nim.
Ej, Shino, wziąłbyś śmiałego?
Zaraz.
On mnie będzie bił.
Niech to się uspokoi trochę. Ej, gdzie jest Primon? Już padł? Co jest?
No.
Ty gdzie? Serio już padł?
Primo nie, Primo się bije ze Salitim.
Ej, a Awary padł?
Nie. Tak, Nysiem.
Nie wierzę, no! Przebił mi ratunek.
To.
Kto?
Redhu zabił Awarego, ty.
Pandusiowy.
Pierdzielisz znowu?
No, miałem
<laughs>
<laughs>
A Redhu zabił Awarego, ty zwała.
16% miałem.
<laughs>
Ty no, nieźle się tu widzę dzieje na tej łaźni.
Teraz Retru mnie będzie bił, pa.
No.
No gościu miał 9%, ty.
No biegnę do ciebie, nie? Bo jak mnie ktoś będzie bił, to ja się boję.
Ale on miał 9%. Ja jeszcze erki nie miałem i wbił mu cewek za 5 katy.
Ja pierdzielę. Ej, ty to masz pecha jakiego.
Ja to czułem.
Było go nie bić.
No po co? Normalnie będę go lał co łaźnie, przecież zobacz jaki fart.
<laughs> Ja pitole.
Dobra, olać to.
O, Primo żyje. Ja myślałem, że on już padł.
O, Sality biegnie.
Ty, bo on po Prima.
O, nie Prima, pa.
Ej, co ty mnie pilnujesz, Shino?
Pa, Prima!
Pilnujesz mnie?
Pa, pilnujemy cię.
No.
Primo się bije z tym.
No i dobra, bo
Primo się bije z
Czekaj,
ten pory już.
Salitim.
ja przy Primie stanę, żeby go nikt nie dobijał. Jak wygra. Chociaż wątpię, że on wygra. No ale...
To jest ten pchełkowy.
Kto?
Pchełkowy jakiś.
Nie wiem, pierwszy raz słyszę. O, Primo wygrał.
Bić go?
No kurde, ale to jest przesada, ja mam podwójny krytyczną i przebił mi ratunek znowu.
No kurwa, ty dotyk mu wbił, jak miał 10%, padam, ty, no ja pierdolę.
Dobra, ej, Shino, stań za mną. Shino, stań za mną, żeby mnie nikt nie dobijał.
Pierdzielisz, Marcin, że padasz.
Nie, jest dotyk, wbił mi dotyk, jeszcze są szanse.
Ty, bo ten koleś ma buty z Kica.
Ej, Shino, słyszysz?
No właśnie wiem, to jest Asekuś, kurwa, nie?
A gdzie ty jesteś?
Ty, Dominik! Na samym dole.
Gdzie jesteś?
Na samym dole po prawej.
No i padam, kurwa.
No widzę.
No ja pierdolę.
Padłeś?
No, dotyk mu na koniec bił, no kurwa, ty.
Z kim padłeś?
<laughs>
To jest co jaja jakieś, ty.
Nie.
Ja nie wierzę w tą postać, kurwa.
Ty, to mi... Ja... <laughs>
Bania, co?
Ty, a zaraz pójdziemy do Roana, to tak w pierdziel
O, dotyk mi siadł! Nie.
No, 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 normalnie.
dostanę, nie? Od ciebie. <laughs> O luju.
Dobija mnie ktoś?
Berety.
Ty.
No nikt cię nie dobija, przecież stoję.
Ty najlepsze jest to, że on miał 10%. Ja mu walnąłem kryta za 3K ponad i on zrobił unik.
1000.
Ej, dobra, Suarez, jesteś u Roana?
Nie, nie jestem.
O, Slik nie padł.
To dawaj, chodź.
O kurde.
Okej.
Awary gleba?
O?
No gleba.
O, mi zostało 63%, typie.
Dobra. Gdzie jest Primo? Tu nikt go nie bije.
Z kim walczyłeś, Sliku?
Tego na Trielska to walę. Niech się bije.
No ja, walnij Konka, bo on mnie walnie, pa, walnie mnie zaraz.
A to jest ten przecież. Jak on się nazywa?
Wiem, ale on mnie walnie. On ze mną wygrywa, nie wiem jakim cudem, no ale wygrywa.
Ja bym sobie kogoś walnął. Tylko...
No to walnij tego Konka.
No czekaj stary, no niech staną w miejscu. Nie będę biegał za jakimś plepsem.
On stanął, pa, obok ciebie.
Pandusiowego wal tam.
Nie widzę tego pandusiowego.
A obok mnie jest.
A nie chcę go na razie bić. Czekaj, kto to jest? A, nie wiem co to jest, ale mogę go walnąć.
Ale on jest słaby. Co z tego, że przebił mi ratunek?
Ty, Karm jeszcze żyje! O kurde. Dobra.
O, biega jak pojebany.
Ty, kogo bije Redhu? A nie, już nikogo.
Gdzie on jest?
To nie jest zła walka, Marcin.
Ej, Redhu padł?
No. <laughs>
Redhu padł, czy mi się wydaje?
Ty, Retro chyba padł, czekaj.
Pach.
Nie, nie, jest na łaźni, jest na łaźni.
Ty, ale z kim?
Zobacz sobie na kto tu jest, masz?
Nie, nie, bo tak stał. A, jest, rzeczywiście bije się.
I chujnia, kurwa.
Dobra. Niech się zatrzymają. Bo to jest jakaś patologia.
Ja nie wiem, co im to daje, że oni tak biegają.
A Awary z kim padł?
Nie wiem.
Salikiem.
Z Redhem padł.
Z Redhem, z Redhem. Z Redhem.
No, z Redhem, z Wała.
Dobra. Slik, ja kogoś walnę, a ty tu choć staniesz. Kurwa, ten X nigdy nie działa.
Rediego walnij.
Czekaj, bo tu Karmi wbiegnie, ja go nie chcę bić. Chcę tego Kiss the Devil.
O, no. To był my.
Ja pierdolę.
Ty debilu!
Primo, ty jebany downie.
Nie, ty debilu!
Dobra, masz ucieczkę masz tam chyba.
Jaki down? Jaki down? Ja nie mam ucieczki.
Ucieczkę weź.
Ale z kliku ma.
Ale jak ja biję Prima?
Ale nie, on bije się z Primem.
Aha. O żeż, kurde.
Jaki down?
<laughs>
Czego on się musiał ruszyć akurat w tym momencie? Ja nie wierzę w typa. On nie ma ucieczek chyba. O Boże, jeszcze padnę. To jest dramat.
O, Redhu mnie walnie zaraz.
Kurwa, no czego się musiał ruszyć akurat teraz? Co za głąb.
Ej, kto to jest Resia?
Nie wiem.
Twojego seta. Tam ona.
No ona czy tam on, nie wiem co to. No ja nie wierzę, przecież ja tutaj tak easy mam. Mi nawet do ratunku nie dochodzą, a taki jakiś random mi przebił. No, szkoda.
Shino, ten Redhu chce cię chyba dobić.
No. No jak ja i tak padnę. Ty, ale weź tam stań, żeby Prima nie dobijał, nie?
Serio. Stoję tu.
To ja padnę, jak jemu już dwie klątwy. On, ja 50, on 90. Tak średnio bym powiedział.
Oho. A, Redhu mnie nie chce bić.
Ej! Weź go walnij, bo ja Primowi or mogę przebić. Ciekawe, czy mnie dobije.
Nie, on stoi obok mnie. Redim.
A, nie ominąłem mu or.
Stoją obok mnie, śmiecie.
Kurwa.
Sexton stoi obok was. Ale nie, dobra.
Nie, to on mnie nie walnie.
Nie.
Dobra, wygrałem.
To wygrałeś.
Ale ja pierdzielę.
Ratunek przybiłeś? Przebiłeś mu?
Nie, nie przebiłem mu.
To brawo.
Ale chujnia.
No szkoda, że sami się powybijaliśmy, chociaż ty wygraj znowu.
No. Dobra, pierdolę, biję Redha.
No i dobrze, możesz wygrać.
<laughs>
Slick, weź na mnie stań.
Człowieku, ja tu sam zostanę.
No stań na mnie, nie?
No obok ciebie.
No na razie mi tak idzie nawet. O kurwa.
Jak przegrasz, to ja tu sam zostaję z marzycieli, typie.
Ja przegram, no. Przegrywam. Padam.
To nieźle.
No, ja tu sam zostaję. Nie mam pytań.
Ja 8, on 14. Wygrałem.
Jest! Nice! Aaaa!
Kurwa, TP do Margori prawie użyłem.
Brawo.
Ja pierdolę.
Idioto! <laughs> Stańmy tu na dole.
Ach. Dobra, już nie będę nawet tego Redha wyzywał. Bo już mi i tak <laughs> smutno, że Primo wypadł.
Napisz mu dzięki za walkę.
Ty, ale wiesz, że z niego PH zdjąłem?
Serio.
170.
To z tamtej łaźni nie miałeś, czy
Ja co tydzień z niego mam chyba.
z nim się nie biłeś? Nie no, bo przecież się resetuje chyba po dwa, nie? Chyba.
Nie wiem, muszę zobaczyć na filmie. Dobra, stanę przy karmie, żeby go nikt nie bił.
Ej, tutaj jest jeszcze coś takiego jak losowanie.
Dobra, Slick, ja biorę tego Kiss the Devil. Weź stań na mnie.
Przegrałem.
Ja na razie nikogo nie biję, ja sobie tak...
Ale stań na mnie, nie?
No, spoko.
O kurwa. Czego? Niby wygrywam. Dobra, wygrałem. 170 PH. Nie no, ja się tylko tego Denwiego boję, nie?
Chodź koło karma.
Bo on mnie wyjaśni.
Wal tego pandusiowego, pandusiowego bij.
Ty! Nie ma rekrutanta, no nie?
Nie chcę go.
Czemu nie chcesz?
No bo on z soja, nie?
Ale mówię ci, że on jest słaby.
No ale ja tam nie mam z nim spiny, nie wiesz? Bo ja w Shire jestem jeszcze, nie?
Ja też z nim w sumie nie mam sobie tyle, że coś tam się plułem,
Ej, Szymon, masz coś hajsu?
Na razie go zostawię, nie?
kobolda odbijaliśmy, co?
Masz coś hajsu?
Bo jeszcze bezdech jest na łaźni.
Coś, ty mam 2G długu jeszcze.
A ja tak samo.
Nie wiem, czy pingwina bić, czy nie.
Ja ostatnio wyzywał pet. Ja bym go sam walnął, ale się boję, że padnę.
No weź coś zrób, grubasie.
Nie no, ja padnę z nim.
Nie wiem, kto to jest ten Resia.
A nie, wiem. On mnie ostatnio złożył rana raz. No, poczekam na razie, zobaczę, co to się tu będzie działo.
Może polosujemy może.
To coś ty, nie ma opcji.
Karm wygrał, pa.
Dużo was tam zostało?
Ty, bo tu jest ten, Kongka. Ja go biję. Odsuń się. Dobra. No trochę nas tu jeszcze jest.
Cinek.
Co?
Oglądacz.
Jak?
Dobra, Sliku, weź na mnie stań.
Ruch Wisła.
Sliku.
Nie.
Co?
0-0 jest.
Wiem, nie wchodzą mi kupony, kurwa.
No. A wiesz, jaki doping?
Ty no masz losować, wiesz o tym.
Wariat.
Co mam?
Dortmund też nie wchodzi.
Co mam?
Masz, jak skończysz walczyć, masz losować.
Chociaż 2-2 jest, kurwa.
Ja nie będę losował, dopóki jest bezdech na łaźni.
<laughs>
Ale tu jest sam bezdech, idioto.
Nie, jeszcze jest Karm.
Głos do mobilizacji.
Znaczy akurat Sexton i Pingwin mogą być w losowaniu. Tego Dengiego się boję.
Dobra, dawaj losowanie wyjebane.
Nie.
Dawaj zalosujemy już.
Wypierdalać. Kurwa, nie będzie żadnego losowania do chuja wafla. Kurwa, wypierdalać.
<laughs> I chuj.
Kogo bijesz?
Resie.
Resia.
Pierdolę. Padnę to padnę.
Tym każdego bije, nie?
Od góry będę leciał.
No i dobrze, ja też tak robię.
Ze wszystkimi.
Od góry. Później jest Karm.
Nie no, padnę z nim.
Serio.
Tak mi nie no,
Ta, padniesz, weź się.
Ej, z Primem też padałeś, nie?
seryjnie. Ej, seryjnie, nie?
Z Redkiem też padałeś.
Dobra, ale seryjnie mówię. Jak nie przebiję or, to padam. No to kurwa mam przejebane. Kurwa mać. Kurwa mać, mam 15.
A on?
Nice, wygrałeś.
Dobra, wygrałem.
<laughs>
Dobra, kurwa, wypierdalać.
To nie bij mnie.
Nie no, jemu napiszę. Ja go lubię. Szanuję.
Czekaj.
Kogo?
Pingwina.
No, wybij wszystkich i dawaj razem do finału. <laughs>
A widzieliście tego gościa, co złotą te dwa pierki z myszy?
O ty kurwa! Karma mi walnął.
Karma ci walną, no nie.
Ale cfel. A ja myślałem, że to kolega. A on mi bije karma. O kurwa.
Jak Karm wygra, co ty?
Kurwa, jak oni mi wszyscy na PW piszą, żebym ja ich wszystkich pozabijał.
No to nieźle.
A napisałem Karmowi, jakie dobija, jak on wygra.
Sam bezdech.
Dobra, czekam, aż zobaczę, kto wygra i uciekam na innego CS-a.
Ty, głos wygrał.
O, brawo.
No widzisz.
LOL.
No mówiłem ci, że tak będzie.
Łowca z magiem?
Łowca z magiem na luzie.
No to ci mówię, że łowca z magiem o... Łatwo.
Szybka strzała, typie truta, spowolnienie.
Finał mam.
Parę klątw.
<laughs> No, bo Sexton powiedział, że on się chce z głosem bić i nie ze mną.
Już finał?
No to mam finał, nie?
Czyli zostałeś tutaj dwóch łowców.
No.
No to wygrałeś.
No, no chyba, że jakiś cud się stanie, nie?
To wygrałeś.
No.
No pamiętaj, żeby się dobrze pod niego ubrać, nie?
A no.
O, dotyczek u Roana. Wow, siadł.
To powodzenia tam, Shino.
No, dzięki.
Ej, czajcie, że pokonałem Litnę i jakiegoś 60 tanca 2 na 1. To jest jakiś dramat. Właśnie bym padł.
Ale Litnea nie ma seta.
<laughs>
Litnea ma 3 legendy albo 4.
O, pierwszy cios, unik.
Ale nie, jednak nie pokonałem. 60 mnie dobił.
Gitara. O, on to...
Wygrałeś?
Nie, no jeszcze tak łatwo nie ma. Na razie się bije. Zobaczymy.
Server group assigned.
Porówno jest. Na razie.
No on mocny, ale jak mu się energia to...
No, on z lekką przewagą.
Zaraz mu się energia to.
Ło! Ale mi CBK wbiło. Dobra. On nie ma OR-ki, nie? Wygrałem.
Brawo.
Druga łaźnia. Najsik.
Super.
No.
Brawo.
Gitara siema.
<laughs>